No i dzisiaj obejrzymy grupkę gołębi, którą przygotowałem dla dwie parki dla Bolka. Ale jakie dwa wyżymacze. Między innymi syna Eli oraz tutaj z bojowych. Tego na lewym ringu mam. No to creme de la creme. Bolek to wytrawny hodowca, na początek ostrożnie kupuje. No chcę je wybadać, co to tam będzie u niego, to jak to się sprawować. Ale zobacz, panie Bolku, tego gołąbka. No, to jest żniwiarz, ale z tych moich najciekawszych. Także w czwartek je wyślę. A tu druga grupka 5 plus 1 gratis, czyli taki ładny pakiet dla Mariusza. Mariusz wymagający hodowca, już doświadczony, potrzebuje coś, żeby wzbogacić tą swoją hodowlę, no i mocno nimi polotować. Jak widać, te gołębie są bez zarzutu. Z pewnością będą się bronić. No to linia Finekę 5000 z tą plamką na głowie białą. Także to jest to. Także Mariusz ze środka Śląska, także gdzie ostra konkurencja, będzie z nimi ostro lecieć. No i pana Bolesława grupka, to już takie creme de la creme, to nie ma co tu dużo gadać. A więc jutro jeszcze przy wkładaniu ich zaprezentuję, jak one się tutaj prezentują, by zdobywać takie ładne puchary. A więc do jutra, do wkładania. A teraz jeszcze chwilkę popatrzmy na karmienie wyżymaczy i żniwiarzy. Dodam, że tu te gołębie praktycznie są pozamawiane. Niektórzy się denerwują, że nie dostali się do kolejki. No niestety ta hodowla nie jest aż tak wielka, a tych zamówień multum. W poniedziałek, we wtorek wyślę dla pani Iwony, to będzie prezent dla męża 6 werwortów, a później już piękne, piękne dwa pakiety, które już hodowca tutaj opłacił. Ale pamiętam o innych, jak się uda coś jeszcze przed wstrzymaniem wysyłek przez pocztą, oczywiście będę chciał to zrealizować. Ryszard Tosnowiec, Słoneczny Gołębnik, Polska.